Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Państwu zaprezentować rodzaj wydruku, który posiadamy i który jest dostępny w Mozarcie, który będzie nam filtrował oraz grupował pozycje, jakie mamy w, zamów- w zleceniach po magazynach. Jest to wydruk, który znajdziemy sobie na ekranie zleceń, ponieważ wszystkie wydruki dla zleceń, które mamy, będziemy mieli w menu podręcznym na poziomie ekranu zleceń. Jak wejdziemy sobie na wydziale prawym przyciskiem myszy, to tutaj odnajdziemy taki sektor z różnymi rodzajami wydruków. Oczywiście z racji tego, że możemy sobie wydruki konfigurować przez Amadeusza, tutaj możemy różne właśnie konfiguracje mieć zawarte. Jednakże jedną taką naszą nową opcją, która jest jeszcze również wykorzystywana, jest wydruk karty limitowej. Jest to wydruk, który będzie jego głównym zadaniem jest filtrowanie i ustawianie naszych produktów po magazynach, które są im przypisane. Jak otworzymy sobie ten wydruk, pojawi nam się nasza, nasz produkt, wszystkie materiały, które wchodzą w skład naszego produktu i będą one w kategorii magazynu głównego. Jest to tabelka właśnie na magazyn główny. Oczywiście tutaj będą nam się one porządkować, zależnie od tego, jak przypiszemy sobie tą pozycję. I teraz w jaki sposób możemy zmienić lokalizację na przykład pozycji dezodorantu. By to zrobić, wystarczy wejść w składniki i w naszym dezodorancie, tej pozycji, którą chcemy zmienić, jak wejdziemy sobie w tą pozycję, dla której chcemy zmienić magazyn, będziemy mieli możliwość poprawienia danych składnika. I teraz sama lokalizacja dla tej poszczególnej pozycji mieści się w zakładce dodatkowe. I tutaj mamy wskazany magazyn główny. Jak wybierzemy sobie inny, to tutaj będziemy mieli możliwość zapisania tego ustawienia. Oczywiście wszystkie magazyny, jakie dostępne są na liście, są to te magazyny, które mamy zdefiniowane w naszym systemie magazynowym. Jak wybierzemy magazyn pomocniczy i zapiszemy, to teraz już lokalizacja będzie tutaj w magazynie pomocniczym. Jak wrócimy sobie do naszego zlecenia, tego, na podstawie którego chcemy wykonać wydruk. Wszędzie, gdzie mamy pozycję, w której składzie jest nasz, nasz dezodorant, będziemy mogli wykonać wydruk. I teraz już pozycja, dla której zmieniliśmy lokalizację, wydrukuje się na innej, w innej tabelce. Czyli jest to wydruk, który skupia się przy realizacji mającej na celu sortowanie pozycji z produktu po magazynach. Czyli zależnie od tego, jakie magazyny przypiszemy w edycji składnika w zakładce dodatkowe, takie magazyny będą widoczne w konkretnych tabelkach dla każdej z wybranych pozycji. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.